Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Bibliowersytet. Kanał Bibliowersytet to taka nowo powstająca rzeczywistość w polskim internecie, której celem jest przybliżenie nam Pisma Świętego, treści Pisma Świętego, po to, żeby wraz z poznawaniem tej treści Pisma Świętego bardziej zbliżać się też do Boga, który wierzymy, że stoi za tym Pismem Świętym, że jest, że, że jest zaangażowany, był zaangażowany w jego tworzenie i też w nasze zrozumienie tekstu Pisma Świętego. Więc zapraszam Was dzisiaj do dalszej części rozważań Ewangelii Marka. Rozpoczęliśmy tym wydarzeniem mówiącym o tym, jak Jezus wjeżdża do Jerozolimy. W Marka jedenastym rozdziale czytaliśmy o tym, że Jezus przywitany jest w Jerozolimie jako król. I zobaczyliśmy jakby taką normalną, zdawałoby się, rzecz, że kiedy król wjeżdża do Jerozolimy, czyli kiedy król zajmuje miejsce w swoim mieście, to też ten król może mieć pewne oczekiwania względem swoich poddanych. Powiedzieliśmy, że Jezus jest przedstawiony jako król nietypowy jak na tamte czasy, niemniej jednak nie oznacza to, że względem swoich poddanych nie będzie miał oczekiwań. Przeczytamy teraz kolejne wersety od dwunastego wersetu, jedenasty rozdział od dwunastego wersetu, w których przeczytamy dość ciekawą historię i chyba nie taką jednoznaczną, w której Jezus będzie mówił o drzewie figowym, wyda w pewnym sensie wyrok na to drzewo figowe, a historię o tym drzewie figowym połączy również z oczyszczeniem świątyni, z taką akcją, której dokonał, z działaniami, której, których dokonał w świątyni. Zapraszam więc Was do kolejnego odcinku. Jesteśmy zatem w naszym tekście. Ewangelia Marka, jedenasty rozdział od dwudziestego pierwszego wersetu opowiada historię, kiedy Jezus idzie z Betanii do Jerozolimy i widzimy tutaj ciekawą rzecz, że poczuł głód, następnie widzi figowiec, spodziewając się, że coś może zje, no nie znajduje tam owocu i później wchodzi do Jerozolimy, oczyszcza Jerozolimę i później wracamy znów do historii o figach. Zobaczcie, że da się ten tekst podzielić na takie trzy części i to, co jest ciekawe, to te części mają taką strukturę, którą można by było określić właśnie takim, takimi literkami A, B, A. A i A prim sugeruje nam, że te dwie historie A i A prim są ze sobą powiązane i rzeczywiście zobaczcie, że są powiązane, bo one mówią o drzewie figowym. Można by było przeczytać ją w taki sposób, że Jezus idzie, widzi figowiec, nic nie znajduje oprócz liści, chociaż nie była to pora na figi. Wówczas odezwał się i powiedział do drzewa: oby już nikt na wieki z ciebie nie jadł owocu, a przysłuchiwali się temu jego uczniowie. I później zobaczcie, dwudziesty werset mówi: przechodząc zaś rano, zobaczył, że figowiec jest uschły do korzeni. Wtedy Piotr wspomniał i powiedział do niego: Rabi, spójrz, figowiec, który przekląłeś, usechł. Zobaczcie, że tak naprawdę nie potrzebujemy tej środkowej historii, tej historii B. Moglibyśmy sobie wyobrazić, że jest opowiedziana historia o tym drzewie figowym bez tej historii środkowej. Natomiast Marek robi tak, że ta historia jest, tak, że te historie są ze sobą połączone. I jest to taki klasyczny przykład struktury, którą określa się mianem struktury interkalacyjnej albo struktury kanapkowej. No to jest taka struktura, w której y, mamy te części A, które można by było przyrównując do słowa kanapka, tak, czy, czy jakby do kanapki, powiedzieć, że jest chlebek, chlebek i w środku jest um, wypełnienie tej kanapki. Szynka, masełko, pomidorek, czy, czy cokolwiek tam innego lubimy w naszych kanapkach. Jest to o tyle ważne, że te struktury funkcjonują w taki sposób, że należy je czytać jako połączone ze sobą, jako współoddziaływujące na siebie, jeśli chodzi o znaczenie, czyli ta, to znaczenie struktury zewnętrznej wpływa na znaczenie struktury wewnętrznej. I na odwrót, to wnętrze też w jakiś sposób powiązane jest z tym, co jest na zewnątrz. A więc na start możemy zobaczyć, że te dwie historie, czy, czy, czy te dwie, no, no dwie historie należy w jakiś sposób spróbować zrozumieć jako współistniejące. Myślę, że nawiązując do e, współczesnej kinematografii, kinematografii moglibyśmy powiedzieć, że to tak jakby kamera najpierw najechała na jedną historię, zostawiła nas z tymi myślami o tej jednej historii, zrobiła najazd na drugą, reżyser pokazuje nam drugą scenę i później wraca do tej historii. I dzięki temu jesteśmy w stanie lepiej zrozumieć całość przesłania reżysera. Więc zastanówmy się, jak te historie mogą ze sobą współgrać. Przyjrzymy się teraz środkowi tej historii, czyli tej strukturze, którą określiliśmy tutaj literką B. I w tej historii widzimy, tak, czy, czy w tej, w tej części widzimy, że Jezus Jest niezadowolony z tego, co widzi w świątyni. Oczekiwania jego, mówiliśmy o oczekiwaniach Jezusa względem, względem ludzi, do których przychodzi, tych, którzy nazywają go królem, były inne i dlatego zaczyna dokonywać w świątyni tak zwanego oczyszczenia tejże świątyni. Tak wyciąga, próbuje usunąć z tej świątyni to wszystko, co nie służy temu, żeby ta świątynia pełniła swoją funkcję, która jest opisana tutaj, zobaczcie, takimi, takimi słowami. Dom mój będzie nazwany domem modlitwy przez wszystkie narody, a wy zrobiliście z niego jaskinię zbójców. Czyli Jezus miał pewne oczekiwania względem świątyni, których ta świątynia nie spełniała. Dobrze to widać we fragmentach, które są tutaj przywoływane. Otóż zobaczcie na przykład Izajasz pięćdziesiąty trzeci, pięćdziesiąty szósty rozdział, trzeci od trzeciego wersetu, mówi właśnie o tym, że świątynia miała być domem modlitwy. Zobaczcie, ich całopalenia i rzeźne ofiary będą mi przyjemnością na moim ołtarzu, gdyż mój dom będzie nazwany domem modlitwy dla wszystkich narodów. Jest to fragment, który mówi o tym, że wszyscy ludzie, tak, bez względu na narodowość, mieli przychodzić i w świątyni, w tym miejscu, miejscu kultu Izraela, spotykać się z Bogiem. Ciekawe tutaj jest też, zobaczcie, trzeci werset, specjalnie go tutaj umieściłem, żeby poddać wam pod rozwagę i pod zastanowienie, ponieważ ten werset mówi, niech też mówi eunuch, no cóż, jestem, niech też nie mówi eunuch, no cóż, jestem tylko uschłym drzewem. Tak jakby wskazując na cudzoziemca, który może powiedzieć, jestem uschłym drzewem. Za chwilę będziemy mówić o uschłym drzewie, które jest tą, tym, tą częścią A w tej strukturze, ale już samo to daje tak dużo do myślenia. Bóg zamierzał, żeby świątynia spełniała miejsce, spełniała rolę miejsca modlitwy dla wszystkich narodów. Tymczasem Jezus, wchodząc do tej świątyni, mówi, ona tego nie robi. Siódmy rozdział Księgi Jeremiasza jest jeszcze bardziej dosadny. Tutaj jest napisane tak: traktujecie tę świątynię noszącą moje imię, jakby była jaskinią zbójców. Owszem, ja to widzę, oświadcza Pan, dlatego uczynię z tą świątynią, na której tak polegacie i która nosi moje imię, oraz z tym miejscem, które dałem wam i waszym ojcom, to samo, co uczyniłem z Szilo. Bóg w tym fragmencie, przeczytajcie proszę, siódmy, ósmy rozdział Księgi Jeremiasza, mówi o tym, że chce zniszczyć świątynię, ponieważ ona znów nie spełnia swojej roli. I Marek Mówiąc tutaj o świątyni, mówiąc o tym, że Jezus oczyszcza świątynię, nawiązuje właśnie do tych tradycji znanych Żydom, mówiąc o tym, że posłuchajcie, nie robicie, nie, świątynia przez, ze względu na sposób waszego przywództwa nie spełnia roli, którą powinna spełnić. Dlatego jest niebezpieczeństwo, że stanie się z nią to, co zapowiadał prorok Jeremiasz, że zostanie zniszczona. I wracając tutaj na chwilę do tego, zobaczcie, że powiedzieliśmy sobie, że te, te, te struktury, tak, te części mają na siebie wzajemnie wpływać. Co więc zrobić z tym drzewem figowym? Jezus idzie i mamy tutaj taką ciekawą informację, że poczuł głodu. Tak naprawdę nie wiemy, czy zjadł śniadanie, czy nie zjadł śniadania. Myślę, że to, co ta historia pokazuje, to to, że przede wszystkim miała być swego rodzaju przypowieścią albo jakby takim proroctwem odegranym, no tutaj akurat na takim drzewie, czyli Jezus nie opowiada, a przekazuje pewną wiadomość. I ta wiadomość mogłaby polegać na tym, że zobaczcie, Jezus widzi coś, co sprawia wrażenie, że powinno na nim być um, jedzenie, tak, posiłek. On jest głodny, widzi coś, co miałoby, miałoby w pewien sposób dać pożywienie. Ciekawe jest to, bo Marek mówi tutaj, że nie była to pora na figi, co może sugerować, że znów jest to pewien metaforyczny sposób przekazania myśli powiązanej właśnie z tą częścią B. Jezus patrzy na drzewo i chociaż czuje głód, to i tak wie, że nic na nim nie zje. Nic z niego nie zje. To y, kiedyś mi przyszła do głowy taka, y, taka może analogia do współczesnych czasów. Kiedyś, y, jak wchodziły y, do Polski supermarkety, to ja pamiętam ten czas, byłem wtedy małym dzieckiem, dziwiliśmy się, jak to jest, że się wchodzi do supermarketu i w tym supermarkecie pachnie chlebem, jak w piekarni, a nie było tam piekarni. Y, otóż okazuje się, że czasami rozpylano zapach chleba po to, żeby zachęcać ludzi do kupowania chleba czy innych produktów. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jesteście głodni. Nawąchaliście się tego wspaniałego zapachu chleba, świeżo upieczonego chleba i szukacie tego chleba i go nie ma. Albo patrzycie, a to jakiś sztuczny chleb na przykład. Myślę, że Jezus specjalnie, czy Marek specjalnie tutaj pokazuje taką sytuację, żeby jakby wzbudzić nasze, nasze myślenie o oczekiwaniach i o tym, że pewne oczekiwania nie są spełnione. Jezus, patrząc na świątynię, Wiedział, jaki był zamiar Boga, wiedział, co Bóg chciał zrobić z tą świątynią, co symbolizowała ta świątynia i widział, że to tej roli nie spełnia. Dlatego mówi, to drzewo uschnie, to drzewo nie będzie, nie będzie więcej funkcjonowało jako drzewo, ono po prostu nie spełnia swojej roli. To jest też ciekawe, bo kiedy spojrzymy na inne fragmenty, tutaj też je wam napisałem, Jeremiasza ósmy rozdział, siódmy i Micheasza siódmy rozdział, to tutaj widzimy znów, że Izrael też często był przyrównywany do drzewa figowego, do drzewa, które Bóg zasadził i spodziewał się, że na nim będą owoce, spodziewał się jakiegoś zachowania od Izraela, a jednak tego zachowania nie było. Dlatego patrząc na tą całą historię, moglibyśmy powiedzieć, że jest ona skonstruowana w taki sposób, że drzewo figowe służy jako taka metafora, czy jako takie przedstawienie w szczególności świątyni, a później zobaczymy, że również całej Jerozolimy jako miejsca spotkania Boga z człowiekiem, i ono tak naprawdę tym miejscem nie było. Nie spełniło ono swojej roli. Tak, tutaj podsumowując, możemy popatrzeć tak, że drzewo pokryte liśćmi w tej części A nie ma możliwości wydawania owocu, chociaż może sprawiać wrażenie, że powinno tak robić. Świątynia sprawia wrażenie miejsca spotykania Boga z człowiekiem, ale nie ma możliwości tego zrobić. Więc w części A, tej kończącej ten nasz badany dzisiaj fragment, drzewo figowe usycha łącznie z korzeniami. Pojawia się więc pytanie, gdzie teraz można spotkać Boga, skoro nie w świątyni? Jakie jest teraz to miejsce, w którym człowiek może zetknąć się z żywym Bogiem? Ale o tym powiemy sobie już w następnym odcinku, kiedy spróbujemy dalej przeanalizować jeszcze kolejny fragment z Ewangelii Marka jedenastego rozdziału. Bądźcie z nami, zapraszamy Was, zachęcamy, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie nasze materiały. Niech to, co robimy, służy nam do lepszego zapoznawania się z tekstem Pisma Świętego, a co za tym idzie, również z samym Bogiem. Dzięki, do zobaczenia.